Dzień dobry, YouTubeowicze. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bezwypadkowej jeździe. Tak, od razu zaznaczam, że to będzie szybka i na temat. Pierwsze błędy, najgorsze błędy kierowców. Pierwsze, wyprzedzanie na liniach. Wiemy, że każdy wyprzedza, wiemy, że nikt nie stosuje się do pasów, ale można by to rozwiązać trochę mądrzej. Na przykład w czasie największej imprezy lub pogrzebu stosować się do przepisów, a potem po prostu sobie olać przepisy. Może to głupie jest, ale gdy sami jedziemy w pustej drodze, to czy warto stosować się do linii? A gdy wokoło nas jest na przykład weselny kondukt lub pogrzebowy, to lepiej się trzymać. To skrajność, ale niestety daje nam bardzo dobry ten pokaz, jak to robić. Dalej. Gorsze to jest samochody, które używają bardzo ładnych światełek. Może oni myślą, że są bardzo widoczni, ale niestety rażą wszystkich po oczach. Może to i jest bardzo ekskluzywne, ale jeśli pięć ludzi was w nocy oślepi, to potem nie macie po pierwsze nawet jak zareagować, po drugie nie macie w czasie dnia albo nocy w ogóle sensu te szybkości reakcji. A szybkość reakcji to jest potrzebna do unikania wypadków. I dalej. Po drugie, czysty samochód. Może to jest głupota totalna, a jeśli macie czysty samochód, to jesteście bardziej traktowani na drodze. I tu nie chodzi o to, że limuzyna jest super wyflancowana, tylko po prostu jest utrzymany w schludny. Możecie mieć w środku jakieś pierdoły, śmiecie, a na zewnątrz jak jesteście widoczni, to jesteście widoczni. Ktoś o milimetr was ominie. Dalej. Pasiki bezpieczeństwa. Może jak wy nie stosujecie pasów, to może byście tak normalnie się słuchali przepisów, pięćdziesiątki albo coś. Ja rozumiem, że, że lepiej jeździć, ale to jest niestety zasada bezpieczeństwa. Ja przypominam sobie, jak gościu wywaliło go bez pasów na drzewo i zmiażdżyło totalnie dwa samochody, a drugiego w ogóle nic nie ruszyło. To jeśli chcecie bez pasów, no to dobrze, ale słuchajcie się przepisów, no. sześćdziesiątka, może sześćdziesiątka, ale siedemdziesiątka już nie macie szans. Nawet na, na, na rowerach, <laughs> bo automatycznie zahamujecie, bo nie macie opanowane to. No ja wiem o tym. Sam jeżdżę pięć lat i nic nie zrobiłem. Po trzecie, Trzeci, hamulec. Wiecie, że hamulec to trzeba korzystać z niego. Wiem, ja nic nie, nie potrafię, ale może by z niego korzystać. Tylko teraz korzystać, że, że od razu. Nie, nie, nie. Po prostu rękę na hamulcu ręcznym. Ja rozumiem, że, że, że nie wolno dwie ręce, ale jeśli macie jakieś dzieci w podwórku, to czy one wylecą? No nie wylecą, no na pewno, ale jeśli trzymasz ręce na ręcznym, to co ci zależy? Przecież i tak jedziesz, i tak jedziesz. Ja to obczaiłem, nic mi się nie stało, ale od razu wszyscy kurna gęby zamkną. Trzymasz na ręcznym, jakoś, jakoś może sobie zjedziesz na ręcznym, ale jest. I dalej, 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 dalej. Co jest następny trik, to przysłonka. Ja wiem, że przed słońcem chroni, ale to może w nocy też jej delikatnie używać. No ja rozumiem, że nie wolno, oślepia, no bo nie broni przed słońcem. Nic nie widać, ale może delikatnie przez sekundę was nie oślepić. Mówiłem, że jeśli oślepicie się parę razy, to już koniec. Już nie, tak szybko nie zrobicie. Dalej. Przepisy odnośnie bagażu. Ja wiem, że macie wszystko poukładane ładnie, a jak macie samochód super delikatny, to zwykła torba was rozproszy i macie przesrane. No. <laughs> Możecie dyskutować, a co to jest? Ale jedno głupie radio potrafi was o milimetr już uchronić. No. Zaraz ktoś powie, że o, mam wszystko porozwalane i tak jeżdżę. Jeździsz, jeździsz, ale jak masz stresu załapiesz, to koniec z tobą. I nic ci się nie stanie, ale o dwie setne sekundy masz już spowolnienie, bo organizm wszystko analizuje. Dlatego trzeba się wyłączyć, ale też wyłączyć z, z głową, żeby nie zahipnotyzować się. No. Jest najgłupsza zasada, ale po prostu nie, nie patrz się w te drzewka, nie patrz się w jakieś gówna na drodze, tylko jedź normalnie jak każdy. I środkiem drogi. Kolejna zasada trzymania się linii. Jak zaczniesz kółka stroić, to zaraz ci ktoś wyjedzie i cię z O C zetnie. Jakaś limuzynka, dlatego tak ścinają. Po prostu chcą wymusić ocenę. Wymusić, no. Po prostu chcą sprawdzić, czy umiesz jeździć. Bo starsze samochody od razu. No i teraz duże samochody. No ja wiem, że tiry jeżdżą, wiem, że wszyscy jeżdżą, super. Ale niestety tir też się myli i lepiej go nie drażnić, zjeżdżać i tyle. On tego nic nie powie, nie napisze sobie na tirze zjedź mi, tylko napisze ci sześćdziesiąt lub trzydzieści kierunek, czyli uważaj na to. Dalej, co tam mamy dalej? Bezpieczna jazda samochodem. Pierwsze to trzeba się nauczyć sprzęgła.
Trików sprzęgła. No wiem, że to jest trudne, ale jak delikatnie poćwiczysz nogę, wiem, że to głupio brzmi, ale normalnie sprzęgło już ci pracuje bez zarzutu. I druga sprawa, gaz. Ja wiem, że gaz jest, jest zawsze taki niestabilny, ale on jest z początku bardzo delikatny, czasami gaśnie, ale trzeba wyczuć, że z początku mocniej, potem słabiej, bo się rozgrzewa. Cała instalacja gazowa, nieważne czy to gaz, czy, czy nawet benzyniak, czy napęd. Po drugie, druga sprawa, gaz. Wszystkie instalacje muszą być sprawne. Jeśli nie są, no to po prostu nie łam przepisów. No <laughs> tyle. Dalej. Wszystkie te radyjka pierdoły z samochodu. One ci aerodynamikę zmieniają i już tak szybko nie cofniesz, tak szybko nie ruszysz. Mieliśmy taki przypadek, że baloniki sobie zawiesiliśmy i, i nam ludzie mówią, że może by tak nie zdejmować. Zwykłe baloniki na C B Radio, na antenie C B Radia zmieniają aerodynamikę. To, to sobie pomyśl, jak, jak szyby zmieniają. Już się zastanawiasz, czy ci wiaterek przeleci, czy nie. Już zero przecinek dwie sekundy masz wolniej. Nic to się nie dzieje, wszystko jest tak samo, tylko przed wypadkiem to masz zero przecinek dwie sekundy, cię ratuje, czy ty skręcisz o milimetr, czy nie. To lepiej pomyśl, czy warto zastanawiać się nad jakimś, nie wiem, klimatyzacją czy czymś, czy z samochodu ci coś nie, nie wykapuje. Wszyscy są, wszyscy są idealni, tak. Dobrze. Dlaczego ja wszędzie widzę, że ktoś kapnęło coś? No i tak wszyscy są idealni, to dalej. Mm, następna sprawa, godziny szczytu drogowego. Wiem, że nikt nie przewidzi kiedy, gdzie i co i jak, ale może byście tak pomyśleli, czy jeśli jest na przykład pogrzeb, to może gdzieś tam jest policja, może gdzieś jest chrzciny, to może gdzieś jest też policja. Może to nie brzmi głupio, ale po prostu myśleć trzeba. No ja nie myślę, tam mandatu nie dostałem, ale zawsze jak widzę coś, że ruch jest, no to <laughs> coś tam musi się dziać. No to może pomyślmy, jaki jest dzień tygodnia, może jest święto, przed świętem ludzie chcą zakupy kupić, no to jak chcą zakupy, to na pewno na górce może coś stać. Lepiej nie wyprzedzać, nie, nie ścinać zakrętów, uważać na pieszych, bo może są pijani, może po prostu panienka wyjdzie i będzie zagadywać. Już stracicie równowagę. Dalej, skrzyżowania, skrzyżowania. Wiem, że w lewo trudno jeździć, ale po prostu się naucz. Im bardziej skomplikowana jazda w lewo, no to niestety trzeba nie wcinać się w tira, tak myśleć, jakby każdy wjeżdżał nad tirem. No. Wiem, że maluch i tir to jest jeden szajs, ale po prostu trzeba myśleć.
Wiem, wiem, że, że wszyscy powiedzą, że a, wszyscy jeżdżą w lewo i są super. Na rondzie też w lewo i też są super. Wiem, że są super. Ale jak jeździsz w całym samochodzie z ludźmi po imprezie, to na pewno nie, nie obczaisz, kiedy trzeba się włączyć w to lewo, a w drugie kiedy trzeba. To więc ja robię po prostu, przez ronda jadę i po prostu nie jadę w lewo. Pięć lat nie, nie puknąłem. A mój, mój ojciec tak, bo zawsze, zawsze strasznie sobie zawziął się w lewo kręcić. Jego sprawa. Po drugie, czy zmęczenie. Wiem, że wszyscy jeżdżą super. O trzeciej w nocy po weselu, nawet w lewo. Super. W pasach nic im się nie stanie. Ale jeśli kurna macie sprawność super, to po prostu jedźcie super. A jeśli czujecie, że coś się nie tak dzieje, no to wysiądźcie i tyle. Teraz, teraz mi ktoś powie, ach nie tak się czuję, to co mam? Z roboty rezygnować? Nie, po prostu jedź delikatnie. Sprzęgło ci nie zadziała. Tak jak ty chcesz, już noga będzie inna, już gaz będzie inny, już będzie patrzenie złe inne, już nie wyczujesz, gdzie tam kto tam wymusi. Możesz się spierać ze mną, że super jeździsz dziesięć lat, ale i tak kiedyś słabniesz. I dlatego się kawkę trzyma, kawka, napoi, kola. Widziałem kierowcy tira co mają. Oczywiście coś na, na popęd, no. Kola, coś tego. Może to jest głupie, ale niestety trochę ci już daje szansę. Zaraz mi powiedzą, że wszyscy są super, super. To życzę super, tak? I dalej. Samochód ma zawieszenie i się trudno nim skręca, tak? No to trzeba powoli, no. Koła, koła są tylko kołami. Jeśli chcesz szybko, to, to sobie wysiądź i popchaj. Tyle ci powiem. Teraz mi ktoś powie, że ja nie będę pchał, tylko ja chcę powoli. No to jedź powoli. A ja chcę szybko poszpanować, no to niestety. Masz szpanowanie, to jak szpanujesz, to sobie na podwórku poszpanuj i pokaż w mieście. Albo jesteś w mieście, to sobie w mieście poszpanuj, jak nikogo nie ma. Się naucz parkować sobie ładnie. Ja nie umiem, od razu mówię, ale wielu widziałem, że szpanują na mieście. Nie szpanuj. Doświadczenie się rodzi z, z wieloletnim tym. Ja ciągle nie wiem, dlaczego ja nie mam wypadku, a inni mają. Ja przecież nic nie robię, nic się nie popisywałem, nic. Zawsze trzymam się wskazówki takie, żeby we łbie czuć, że mam kontrolę nad samochodem. trzydzieści, trzydzieści kilometrów w zamieci nie, ja jadę pięć nawet. Jak trzeba, to się i dziesięć jedzie, jak przestanie zamieć, to się pięćdziesiąt jedzie. Ale nigdy tak głupio jak, jak inni. Ja widzę, co robią inni.
Jeśli będą mnie wymijać, to ja zjeżdżam i tyle. Trzeba mieć jest, to idzie deszcz. Deszcz, no to podwyższam i tyle. Jakie mam opony, no to ja wiem. Czujesz w kierownicy. Najgorzej to wspomaganie się. Łudzić, że wspomaganie ci albo A B S coś, coś zrobi. Nie zrobi. Może pomóc, ale nie zrobi. Nic, żaden maszyna nie, nie pomyśli. Dalej, silnik. Jeśli zapalisz, już zapaliłeś, pojechałeś, no to nie myśl sobie, że już jesteś super. Wysiądziesz, to jesteś super. Póki nie wysiądziesz, to nic, nic się nie stało, jeszcze jesteś po wypadku. Ja tak myślę zawsze. I to mi sprawia, że nie mam wypadku. Ja zawsze myślę, że jestem najgorszym kierowcą. Dopóki nie wysiądę, to jestem najgorszy. Jeśli wysiądę, to jestem trochę lepszy. Na swoim osiedlu albo wsi. <laughs> I tyle. Dalej. Ludzie. Jeśli ludzie cię mącą, to po prostu ich nie słuchaj. Włącz se radio. Ludzie bardzo często nawet spojrzeniem się potrafią ci strasznie bardzo utrudnić życie. I się przyzwyczaj do niego. Że normalnie są ludźmi, no. A to jak to zaradzić? Po prostu dynamiką. Sprzęgiełką delikatną. Jakby limuzyna jechała. Wiem, że to jest głupie, ale ludzie strasznie lubią jeździć spokojniej, delikatniej, a ty się trzymasz kierownicy. Myślisz, że jesteś super hardcorem i możesz się wpisywać. Tak, dalej. Przeciwgłowe i długie w nocy, to już mówiłem, że nie wolno. Jak wolno, to myśleć. I znaki. Można znaczyć. <laughs> Bardzo dobrze można sygnały odczytywać, tylko trzeba umieć. Machnięcie ręką może ci całe godziny ułatwić, a jedno niezobaczenie, że jest światełka, ktoś puści, może ci na policję ci pięć tysięcy mandatu. Plus holowanie. To lepiej patrzeć na ludzi, co tam robią, bo mogą gołe laski jeździć, a mogą też spokojni ludzie, którzy cię ostrzegą. Kolejna rzecz. Jeśli jeździsz, to też sygnalizuj, coś się spotkało, sygnalizuj. Podziękuj, łap stopa, może to głupie, ale kiedyś ci nawet może ktoś pomóc za to, że kiedyś mu pomogłeś. No. Nie wierzysz, no to ja wierzę w to. A dalej, znaki. Ja wiem, że znak stopu nie, nie warto zatrzymywać się, ale jak cię ktoś widzi, to się dziecko cię widzi, matka z dzieckiem, to ona zadzwoni, kiedyś zadzwoni, może, może cię zapamięta i potem zadzwoni. No taka zasada, jeśli ktoś mnie widzi, to zatrzymuje się. Jestem ciota największy, ale niestety nikomu nie podpadłem. Tylko obczaiłem się, że w nieposypanym lodzie trzeba też nie stosować tego. Dalej.
Co tam jest? Pod górkę wymijanie. Ja wiem, że się spieszy, ale pod górkę się nie wymija. <laughs> Normalnie się nie wymija i tyle, bo to może być tir. Może być nawet na wsi tir. Bo może być. To jest głupie, ale niestety ludzie to nie myślą. I dalej. Tereny o zmiennej przyczepności. Co to znaczy? Że przez las przy mokrej nawierzchni stracisz panowanie. Przez złą inną nawierzchnię też stracisz panowanie. Tylko jak stracisz? No, że cię wy, wysypie od razu? Nie, po prostu będziesz miał mniej czasu. Już sprzęgło inaczej zadziała. Gaz inaczej. Nie myśl sobie, że na pustej drodze tak samo będziesz jeździł jak na dołach albo szosie zwykłej. To jest inna powierzchnia i po prostu pod liściami trzeba się stosować. Wyboje, te wyboje nie są po to, żebyś, żebyś miał cycki na drodze, tylko po to, żebyś coś ci zaświtało, że coś jest nie tak z drogą. No. Jeśli twoim samochodem jest coś nie tak i z tobą jest nie tak, to lepiej wysiąść, bo najgorszą głupotą kierowców jest myślenie, że dadzą radę przez wszystko. Dadzą radę pięćdziesiąt razy, ale kiedyś nie dadzą. A trzeba było uważać, że jest droga, droga kręta, droga wyboista, droga śliska, taki, taki płatek śniegu. To nie oznacza, że, że jest zawsze śliska, tylko czasem jest porankiem śliska, po, czasem jest po alkoholu śliska. Tak, alkohol. Ja, ja nigdy nie jechałem, ale jeśli <laughs> jedziesz, to, to nie wiem, co ci radzić, ale na pewno wyjdź najlepiej. Jeśli jedziesz, to ja bym ra- radził lepiej, żeby ktoś przy tobie był. Może tak głupie jest, ale lepiej zamknąć japę i po prostu jechać. Ale to jest skrajność już. Nigdy nie jechałem i nie radzę. Zwykła komórka, od komórki do alkoholu to jest nic. Już ci zero przecinek pół sekundy, czyli to jest zwykłe wymijanie. Można w pół sekundy zrobić. To pomyśl sobie, co można pół sekundy zrobić, na przykład pod tirem wpaść. I zmniejszasz do zero przecinek dwa, to zero przecinek dwa. No przecież alkohol cię zmienia, tak samo komórka i wszystko. Zmieniasz, nie jesteś taki sam, myślisz, że jesteś taki sam. Nie jesteś. Może nigdy nie piłem, ale ja wiem. <laughs> Byłem z takim wypadkiem, że był ktoś po alkoholu i on nie myśli. Myśli, zdaje mu się, że myśli. Myśli, że wszystko uniknie, nie uniknie. A ludzie wyczują, że jest po alkoholu na kilometr. Dobry kierowca wyczuje. Jak ma O C już mu się kończy, to chyba wiadomo, co zrobi. Wymusi albo wypadek. A wiadomo, że po alkoholu wina jest zawsze alkoholu. I on wyczuje po jeździe, dlatego trzeba się pasów trzymać. Jeździć wieczorami, no jeśli tak. A i tak cię ktoś znajdzie.
Dalej. Kolejną głupotą najgorszą kierowcą <laughs> kierowcą jest stosowanie się braku zwiększonej ostrożności. Wiem, że wszyscy są idealni, ale może, może zmniejsz im czułość i może nie są. Ja zawsze myślę, że wszyscy są dziećmi, jeżdżą jak dzieci. Jakoś nigdy nie puknąłem nikogo. A co sobie myślę, co, co, co by tam z górki, co by zrobił? On zawsze jedzie środkiem. Parę razy tak było. Ja zawsze jedzie środkiem jak dziecko. Ja już uważam, że wszyscy jeżdżą jak dzieci. W jakichś e, nieuczęszczanych miejscach. Dalej. Kierownica. Ja wiem, że trzymanie kierownicy to jest strasznie głupio wygląda, ale niestety chroni cię już zero przecinek jeden sekundy albo zero i pół. Lepiej trzymaj kierownicę na skrzyżowaniu normalnie, a bez po prostu sobie jedź. Dalej. Te funkcje, które są na kontrolkach, <laughs> jeśli są żółte lub czerwone, to naprawdę nie wolno jechać. Mechanicy są i ci zrobią wszystko. <laughs> I nie będzie kontrolki, żadnej. Ci pocałowaniem ręki zrobią. To lepiej zastanów się, czy ty chcesz tą kontrolkę widzieć, czy nie. Dalej, przygotowanie się do jazdy. Ja rozumiem, że trzeba się spieszyć, wsiąść i hop, już mnie nie ma. Ale niestety, dopóki nie wysiądziesz i nikomu nic nie zrobisz, to jesteś do dupy kierowcą. Jesteś w grobie. Jeśli wyjdziesz z samochodu, to jesteś zmartwychwstały. Może to głupie, ale to jednak tak jest. Jeśli samochód jest twoim domem, zginiesz tam, zginiesz tam. Przeżyjesz, to jesteś normalny. Dopóki nie wysiądziesz, to jesteś yy, po prostu nikim. Po prostu maszyną. Maszyna tu kieruje. Maszyna przeciwko maszynie. I trzeba szacunek mieć do maszyny. Jeśli jest, masz szacunek do maszyny, wiesz, że no to jest tylko maszyna, a nie jakaś luksusowa willa z basenem, która nigdy się nie ruszy, no to jest dobrze. Przygotujesz się, wszystko, poustawiasz lustereczka, wszystko. Widzisz wszędzie. Dalej, tak. Najlepszy kierowca to jest taki, który w ogóle nie wsiądzie, wsiadł do samochodu. Może to głupie jest, ale niestety. Najlepsi kierowcy w ogóle nie wsiadają. A trochę gorsi wsiadają. Teraz, co, co, jak dać, dać pokaz, żeby nie, nie odwalić głupoty? Po prostu nie robić pokazu.
Wiem, że mężczyźni wszyscy robią pokazy. Najlepszy pokaz jest w ogóle, żeby cię nie zauważyli. Głupie, ale niestety tak jest. Jeśli cię nie zauważą, to oleją i je, jedziesz dalej. Po prostu miej szacunek do lepszych i tyle. Daj się wyprzedzić, zjedź i tyle. Jesteś gorszy, to jesteś gorszy. Chcesz być lepszy, to pokaż, że nic nie robisz. To jest najlepsza strategia. Może ciotowata, gejowska, pedalska, ale niestety daje owocne rezultaty. Dalej. Kierowcy. Są od wkurzonych do niewkurzonych, od alkoholików do zwykłych niepijących. I wszyscy są po pierwsze wkurzeni na ciebie najlepiej, najczęściej. A dlaczego? No bo, bo jesteś na drodze. Zjedź, to cię nie będą widzieli. Jeśli jesteś na drodze, to licz się, że wszyscy cię wkurzają. I cię wkurzą, na pewno. Może cię za sto, sto lat nie wkurzą, ale kiedyś cię wkurzą. I kiedyś stracisz równowagę, a jak stracisz, to potem ci się czas zmniejsza. To może być tak wkurzony, że cię w ogóle nawet minuta nie uratuje, bo jesteś wkurzony i nie możesz się skoncentrować. I nie, nie zobaczysz jakiegoś przechodnia, nie zobaczysz tak szybko światełek. A policja na to jest czuła. Aż, aż, aż depniesz. Depniesz, no to cię skasuje i tyle. Mnie nie skasowało. Nigdy. Po prostu się trzymam reguł. Może to jest na bardziej banalne i głupie, ale trzymam się reguł. Trochę jadę, trochę jadę. Tyle. Światełka. No można wyłączyć, ale po co? Jak sekunda i są, i sekunda cię w każdy widzi, nawet łódka cię widzi, no to, to czy dziecko cię też zobaczy? Oczywiście, że cię zobaczy, wszyscy cię zobaczą. Dalej, co tam jest? Pierwsze, wiedzieć trzeba, co samochód ma wady. No, każdy ma wady. Jeden słabo sprzęgło rusza, drugi w ogóle nie rusza pod górkę, bo w ogóle z, z, hamu, z tego, z ręcznego nie umiesz ruszyć, no to nie umiesz, po prostu nie jedź. Nie jedź z pod górki. Po drugie teraz triki. Wiem, że triki ładnie wyglądają, ale w ogóle nieprzydatne są. Jedyne triki to są w ogóle nie rzucać się w oczy, jechać tak, jakby cię nie było. To może to jest, na pewno to jest głupie, ale triki, chyba jedyny trik to jest ruszanie pod górkę. I to jak to zrobić, to po prostu wyczuć. Trzeba wyczuć. Nie myśl sobie, że od razu wyczujesz. Nie wyczujesz. Nie ma takiej szansy. Jak pięcioma jeździłem i nie wyczuję. Przyznaję się, że nie da się wyczuć. Z ręcznego się nie da. Można sto razy próbować i się uda, ale za którymś się nie uda. A w stresie się na pewno nie uda. Gaśnie i jedziesz dalej. Teraz jak zgaśnie i jest awaria, to po prostu włączasz awaryjne i masz awarię. Nie panikuj, po prostu masz awarię. Przyjedzie lawetka albo ktoś ci pomoże i po prostu jedziesz sobie dalej. Dalej, no to muszę kończyć. Tak.